Wyobraźcie sobie, że studiujecie na super uczelni i macie świetlaną przyszłość i moja simka właśnie odeszła. Natomiast wszystko nagle zaczyna się walić, ponieważ zachodzicie w ciążę i wszystko po prostu no, przestaje mieć jakiś sens. Tak było w przypadku Alison właśnie, którą tutaj widzicie właśnie w tym momencie. Nie wiem, gdzie ona idzie. Idzie ona się odprężyć, nie dziwię się, kochana. Zaszła ona w ciążę, niestety przez to wszystko związane z tym zawaliła swoje studia, musiała wynająć mieszkanie w jakiejś, no nie oszukujmy się, niezbyt ciekawej dzielnicy w North Haven. Tak to właśnie wygląda i no nie jest to za dobrze, mimo tego, że basen jest obecny, no to jej mieszkanie jest w strasznym stanie, ale tylko na takie było ją stać, żeby wychować swoją córkę. Maluje ona obrazy, ale co prawda te obrazy nie sprzedają się i nie ma ona w tym simsowym, okrutnym świecie po prostu możliwości żadnej na znalezienie lepszej pracy, więc postanawia zostać Sugar Baby. Cześć, dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Cześć, dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony KOSmo i w dzisiejszym odcinku wraz z Alison i z jej córką Daisy przetestujemy sobie nową modyfikację na bycie właśnie Sugar Baby. Ja lubię takie historie, gdzie wiecie, mamy mega mało pieniędzy i musimy jakoś te pieniądze zarobić. Czemu to jest tyle śmierdzących kup, to w ogóle ja nie wiem. Natomiast ona postanowiła sobie chyba, widzę, iść na basen i troszeczkę się odprężyć. Także zobaczmy, jak to będzie działało, czy uda nam się zarobić na tym fajne pieniądze i czy uda nam się tę rodzinę utrzymać. Na samym początku zachęcam was, Boże, biedno spać poszło, nie może tego wytrzymać. Zachęcam was do zostawienia łapencji w górę i oczywiście wpisanie mojego kodu KOSMO w E A App, jeżeli chcecie mnie wesprzeć przy kupowaniu jakiegokolwiek rozszerzenia do The Sims cztery. Będę bardzo wdzięczny. No i teraz zaczynamy. Oczywiście linki do modyfikacji będziecie mieli dostępne w opisie. A ja teraz wejdę w telefon i tutaj będzie właśnie i taka ikonka, która się nazywa Sugar and Spice. Jakieś koguty mi tutaj, <laughs> że tak powiem, kogutują. Także wejdźmy tutaj i jak wejdziemy tutaj, no to za nasze ostatnie dosłownie pieniądze możemy zapisać się właśnie do tej sieci właśnie Sugar Baby. No i mamy właśnie pierwsze okienko, gdzie zamożność spotyka ambicję. Czy jesteś gotowy, by zanurzyć się w świecie, gdzie luksus, miłość i wystawne życie splatają się ze sobą? Sugar and Spice to twoja ekskluzywna platforma łącząca Sugar Baby z hojnymi Sugar Daddy i Sugar Mamami, którzy są gotowi rozpieszczać, wspierać i wynosić twój styl życia na wyższy poziom. Więc zobaczymy, czy będziemy faktycznie na wyższym poziomie i czy uda nam się zrobić coś więcej. Także jesteśmy na tej apce. Okej, i czego szukamy? Tutaj w Sugar Spice każda Sugar Baby zasługuje na to, by wybrać taki rodzaj romansu, który najbardziej jej odpowiada. Aby upewnić się, że dostaniesz dokładnie to, czego pragniesz, poinformuj swojego Sugar Daddy albo Mami, jaki typ relacji cię interesuje. I mamy właśnie, jak widzicie, tutaj do wyboru romans z różnicą wieku i tutaj mamy status i sława, to drugie jakby, czyli że szukamy statusu i sławy.
Albo przyciąganie właśnie opierające się na, na bogactwie, na pieniądzach i tak dalej. Kolejny to jest romans związany z tym, że dostawalibyśmy prezenty, no i połączenie bara-bara, czyli taka, wiecie, relacja intymna po prostu. No i my oczywiście szukamy czegoś, co nie jest jakoś mocno wymagające i co da nam wystarczająco dużo pieniędzy, więc let's go z pieniędzmi. <laughs> Nie mogę z tego. Eee, no i chodzi mi tylko o hajs. Chcę, żeby mój sugar daddy obsypywał prezent, mnie prezentami, luksusem i wsparciem finansowym. Im więcej wydaje, tym głębsza jest nasza miłość. To jest crazy trochę, jak sobie o tym pomyślicie, bo ona no, nie, nie przychodzi do tego z takim aspektem, ale taki aspekt też jest okej. Jeżeli chce, co, ktoś chce coś takiego mieć, jest dorosły, niech robi co chce. <laughs> Jakby wiecie, o co chodzi. Ja, ja, ja nie mam... Nie oceniam, tak? No dobrze, ale zobaczmy, co się dalej wydarzy. Zatem twój profil w Sugar and Space został utworzony, co daje ci dostęp do wszystkich Sugar Mamis i tatusiów. Odwiedzaj regularnie naszą stronę, a być może odblokujesz sekcję V I P. Jeżeli napotkasz jakiekolwiek problemy, skontaktuj się z naszym działem obsługi klienta. No dobra, także kończymy naszą konfigurację i teraz mamy kolejny pop-up. Dużo tych pop-upów jest tutaj, jak widzicie. Także zobaczmy jeszcze, co możemy tutaj zrobić. Chat with sugars, czyli rozmawiaj ze swoimi tutaj sugarami. <laughs> Sugarami w sensie takim, że wiecie, że właśnie takimi sugar mamami, sugar tatami, a w międzyczasie zobaczymy, co się z naszym dzieckiem dzieje. Dziecko nam zasnęło, to świetnie, to możemy w tym czasie poświęcić się na to, żeby faktycznie, mm, wiecie, to wszystko jest potrzebne nam po to, ponieważ nasza cór-, nasza córka po prostu potrzebuje dobrego wychowania i tak dalej. To ja w tym czasie mogę sobie troszeczkę, troszeczkę tutaj poczatować, popatrzeć i tak dalej i zobaczyć, jak to będzie na naszą, nasze dziecko, na nas i tak dalej wpływać. I z tego, co teraz rozumiem, no to po prostu musimy czekać. W ogóle czemu ty sprzątasz u swoich sąsiadów jakieś rzeczy? No, patrzcie, ta będzie prała, nie? No dobra, może to ci na razie zostało. Ona teraz po prostu, wiecie, czeka na wiadomość od tatuśków i mamusiek, żeby wysłali nam coś i żeby nam się to jakoś opłaciło. W międzyczasie nasza bobolina, e, właśnie wstaje, więc ja podejdę tutaj i myślę, kurde, chciałbym jej kupić krzesełko, żeby ona też mogła, wiecie, poznawać nowe smaki, żebyśmy mogli ją fajnie rozwinąć, ale widzę, że raczej na ten moment tego się nie da zrobić, więc wiesz co, po prostu obudź ją szybciutko. Chodź, Daisy, obudzimy się i dajmy jej w tym czasie po prostu, um, właśnie, po prostu nakarmy ją piersią. Chyba że gdzieś jest krzesełko, bo widzę, że jest opcja możliwości karmienia dziecka na krzesełku, więc bardzo możliwe, że krzesełko gdzieś tutaj na naszym osiedlu parszywym jest, ale na razie staram się nie ogarniać, jakby wszystkiego nie naprawimy, wiecie, o co chodzi. No to bo uczmy ją może teraz leżenie na brzuszku i tak dalej, bo no póki nic się tutaj nie dzieje, to faktycznie możemy postarać się, wiecie, ona stara się być dobrą matką dla niej i to wszystko, co ona też robi, to też jest po to, żeby ta mała po prostu miała dobre życie i lepsze niż ona, no bo jak widzicie, ona musi żyć w takim życiu i tak dalej, więc ona stara się zapewnić jej życie jak najlepsze. Więc miejmy nadzieję, że jej się to uda dzięki właśnie tym, temu modowi Sugar Baby Mommy. No nie, i młoda ma jeszcze wzdęcia, gdyby tego wszystkiego było mało. Nie ma opcji, ćwiczymy się Ćwiczymy leżenie na brzuszku i tak dalej. Musisz być wytrwała, słuchaj. Niemowlęta potrafią sprawiać niemałe kłopoty, okej. Typiarka chce wesprzeć nas w tym. To jest trochę dziwne, ale zgodzimy się. Jakaś babcia chce do nas przyjść i po prostu nam pomóc. No jakby, okej, I guess, chill. W ogóle to nie jest, że tak powiem, podejrzane, że jakaś babcia chce przyjść i z nami tutaj, wiecie, pomóc nam ogarnąć nasze dziecko. No ale dobra, nie mamy pieniędzy. Jakaś, może to jest jakaś taka babcia, wiecie, z osiedla, która zobaczyła, że o, jesteśmy młodą matką, tak się staramy. O, tu mamy krzesełko, ja nie widziałem tego. No i po prostu ona, wiecie, przyjdzie i pomoże nam w jakiś sposób to zrobić. No zobaczymy. Nie widzę, żeby ona tutaj się jeszcze pojawiła, więc może się pojawi z czasem. A my w międzyczasie zrobimy sobie jedzenie i zobaczymy, czy jacyś już sugar daddies i sugar mummies się pojawili, ale widzę, że chyba właśnie nie i to jest problem, więc chyba musimy poczekać. No na razie nie zapowiada się, to mamy siedemdziesiąt simonów dosłownie, więc lepiej schowaj tą sałatkę do lodówki, żeby nam na długo starczyła. Tyle mam do powiedzenia tutaj. Jest, dobra, Lane Coffin, okej, czyli możemy coś tutaj z nim zaczatować. Okej, mamy czat z Sugar Daddy i możemy wysłać właśnie wiadomość taką flirtującą albo zapytać się jakieś takie osobiste, osobiste pytanie, więc oczywiście my zapytamy się, jeżeli chodzi tutaj o jakieś flirty, co nie? Jeżeli zapytałem się o prywatny odrzutowiec na moje urodziny, czy dałoby radę, żebyś to zrobił? No stara, <laughs> o co chodzi? E, dobra, weźmy może jakiś, wyślij e, żart. Jeżeli byłbyś warzywem, to byś był cute ogórkiem. <laughs> A jestem ciekawy, jak to przetłumaczyć na polski, żeby to miało sens. <laughs> Może słuchajcie, gdybyś był warzywem, to byłbyś ogóreczkiem do schrupania. <laughs> Czy coś, nie wiem, bo wiecie, to jest taka zabawa, że jakby cucumber, czyli ogórek, cute cumber, słodki ogórek, no głupie, ale tak to działa. No i możemy teraz na końcu zapytać, czy ma on czas później, albo wysłać finalną flirciarską wiadomość, czy zapytajmy. Ona się zapytała, czy on ma trochę więcej czasu później i że ma kilka pomysłów na to, jak mogliby spędzić tę noc i co zrobić, wiecie, a żeby było bardziej ekscytująco, więc zobaczymy, czy on przyjdzie, czy nie. No i tutaj ma właśnie, że wszystko jej, że tak powiem, dobrze poszło, ale no na, na razie nie widzę, żeby tutaj coś się wydarzyło. On jest, rozumiem, w naszej relacji teraz, okej. Ale nie wiem, czy on teraz, wiecie, jakoś nas tutaj odwiedzi, co on tutaj zrobi. Boże, typiara, po prostu ona stara się sprzątnąć tutaj ten jeden wielki syf, który tutaj mamy. Wiesz co, może ty... Dobra, młoda znowu poszła spać. Ja nie chciałbym, żeby ona jeszcze spała, bo ona jeszcze nie jest jakoś mocno śpią-, śpiąca, więc może faktycznie zajmijmy się nią na samym początku. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, żeby, wiecie, ja chciałbym jednak mimo wszystko jak najwięcej nauczyć i poświęcić jej jak najwięcej czasu. Biedna ma taki pająków, obiecuję ci, stara, że jakiekolwiek pierwsze pieniądze zarobisz, no to kupię ci lepsze łóżko.
Bo mu... Boże święty, to jest obrzydliwe, tak by the way. <laughs> Jeszcze to będzie podwójny w ogóle atak pająków, bo dosłownie ma zaraz kolejny. Więc no, jest to straszne, tyle mogę powiedzieć. No ale dobra, co się z młodą dzieje? Jakiś milestone, tak? Rozumiem, coś tam się świeci i jakiś... O, czegoś nauczyłaś? Proszę, nauczyłaś się wchodzić tutaj i próbujesz wstawać. Brawo, młoda. Elegancko ci to poszło. Mm, dobra, to wiesz co, może ty zamiast zajmowania się nią na ten moment, no w sensie zajmowania się sobą na ten moment, to zajmij się swoją córką i nakarm ją piersią. Później będziesz mogła zjeść sobie swoje jedzenie. Jest piąta, więc jeszcze czasu a czasu. Może te kury tutaj, co one w ogóle robią? Skąd się wziął ten? One się chyba rozmnażają same po prostu w tym jednym wielkim syfie. Nie wiem, jak kury, słuchajcie, z... Albo wiesz co, może ty ją połóż tutaj teraz, żeby ona się tutaj pobawiła na tym właśnie miejscu, a ty w tym czasie będziesz mogła sobie na spokojnie zjeść śniadanie, no i będziemy pisać dalej do naszego Lane'a, żeby coś z tego tutaj wyszło. Miejmy nadzieję, że coś tutaj z tego wyjdzie. Ty możesz tutaj, no, pobaw się zabawkami, żebyś właśnie miała tą zabawę lepiej ogarniętą. Nie ma to jak jedzenie o siódmej, chłodnej porze w piżamie tylko i wyłącznie, zamiast tutaj, no ale rozumiem, że może na dworzu, bo chociaż tak nie śmierdzi jak w tym mieszkaniu czy coś. Dobra, przeprowadzę kolejny raz to. Być może uda mi się coś z tego, wiecie. O! Okej, okay, coś się stało, coś, coś zrobiliśmy. A, osiągnięcie introwertyka mieliśmy. No i dobra, jakby, mm, czy my możemy go jakoś zaprosić do nas po prostu może? Nie wiem, czy muszę to robić przez tą aplikację, czy nie, co nie, ale no zaprosiliśmy go, więc może faktycznie mała niech idzie do, do spania, a my tak otworzymy mu niewinnie, słuchajcie, w właśnie, w, o, jest on tutaj, okej. I czy teraz ja mogę jakoś, nie wiem, um, dobra, flirciarsko go zapoznaj, nie wiem, czy ten mod działa w ten sposób właśnie, że my tutaj będziemy z nim coś tak robić? Nie. Dobra, czekajcie. Dobra, i już mam to ogarnięte. Musimy się przywitać z nim. Następnie musimy znaleźć Sugar and Spice menu. Menu. O, proszę bardzo. I możemy zapytać się, czy zostanie on naszym sugar tatkiem, czy jednak nie będzie chętny. Okej. Okay. O, tysiąc sześćset dziewięć! Jest! Bogactwo! No ale dobra, co dalej możemy zrobić? No i wyzwał nam coś, jakiś taki, jakiś taką zapowiedź tego, co się będzie teraz zdarzało. Dobra, i co możemy robić? Wow, mamy sporo rzeczy tutaj. Czyli możemy zapytać o inne takie układy, możemy porozmawiać o tym układzie, możemy zakończyć ten układ, możemy poprosić o czarną kartę, czyli rozumiem, że to są jakieś nieograniczone wydatki, coś w tym stylu. Tutaj możemy zapytać o jakieś prezenty, możemy oczarować naszego tutaj tatuśka, możemy rozmawiać o granicach naszych, porozmawiać o stylu życia i naszych celach, no i e, możemy też mu dać wskazówkę, że potrzebujemy jakiegoś prezentu, a czy coś takiego, że należy nam się po prostu jakaś nagroda. To może najpierw podyskutujmy o Jezus, czy on, czy on, co on? No sta. Podyskutujmy o tym, że jakie są nasze granice i jakby, wiecie, co tutaj można robić, a co nie. I ona powiedziała, że musi mieć takie dni personalne dla siebie po prostu, to też ciekawe. No ale to w sumie ma sens, no jakby nie, masz dziecko, więc powinnaś mieć ewidentnie takich dni dla siebie więcej. Um, no dobra, to tutaj możemy zapytać się go o jakiś luksusowy, luksusowe życie, więc zapytajmy się go o luksusowe życie, może nam coś skapnie po prostu <laughs> do tego, do naszej kieszeni wtedy. Okej. Jezu, dobra, stara, idź się, idź się wysikaj w tym czasie. Młoda śpi, więc to jest spoko. Jezu, ale wiesz co, nie musiałabyś iść nawozić, masz dosłownie kibel tutaj, na którym możesz sikać, więc nie przesadzajmy, please. Jezus, on po prostu, słuchajcie, jest, wiecie, wychowany w takim przepychu i tak dalej, że nie może przeżyć tego, w jakim my stanie żyjemy. No stary, it happens, co mogę ci powiedzieć. Taką sobie brałeś, natomiast pomożesz nam w tym, uwierz mi, stary, oddawaj wszystkie swoje pieniądze. Może zapytajmy, powiedzmy, że właśnie potrzebujemy jakiegoś, jakiegoś prezenciku, coś w tym stylu i zobaczymy, czy to dostaniemy. Dziecko nam płacze, więc wiesz co, może zrobimy to tak, słuchajcie, że zapytamy się go o ten prezencik i później go wyprosimy, żeby po prostu nie było, bo no młoda płacze, więc żeby nie było akcji, co? tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa. Nie żeby być dramatyczna, Lane, ale chyba niedługo po prostu umrę bez jakiejkolwiek niespodzianki. <laughs> To jest straszne, w sensie, I mean, nie, nie oceniamy takich rzeczy. I don't judge po prostu. Ale idź, idź sobie, idź sobie do domu, nie chcemy cię tu, patrzcie. Dobra, poszedł. Także tak jak obiecałem jej, jeszcze <laughs> właściciel nieruchomości, dobrze, że właściciel nieruchomości przyszedł po tym, jak żeśmy go wyprosili, bo to by była dziwna sytuacja. Natomiast mamy, szanowny właścicielu, teraz na czynsz, więc jest dobrze. Dobra, Daisy, zajmijmy się tobą, a potem e, zrobimy twojemu pokoikowi małemu i twojej mamie szybkie tutaj, tutaj jakby, że tak powiem, zmianę, mm, zmianę, taki mini remont chociaż, no wiadomo, nie możemy na ten moment zmienić wszystkiego, zmienić mieszkania, ale dorobimy się, kochani, będziemy naprawdę majętni. Zobaczycie. Zmień jej pieluszkę, proszę cię, kochana. Dobra, udało się. To posadź ją tutaj i sprzątnijmy. No i myślę, że z Lane'em będziemy spotykać się tylko chyba wieczorami. To ma sens, jak młoda śpi. Dobra, pozwólcie mi, że ja im właśnie zrobię tutaj mini, chociaż wiecie, tą podłogę im tutaj zmienimy i tak dalej, żeby to miało jakiś sens. Może jakąś taką ładniejszą, wywalimy w ogóle te właśnie kałuże, żeby no to, to było po prostu wszystko w lepszym stanie. Wiadomo, nie będzie to luksus, bo luksus nie jest nam jakoś tam mega potrzebny. Tutaj też te ubrania, get out na razie i też zrobimy to w ten sposób i pomalujemy to na jakieś po prostu ładniejsze kolory. No akurat młoda łóżko to miała, wiecie, w miarę dobrym stanie, więc spoko, zróbmy jakieś takie kwiatki, a u ciebie to tak może zostać. No ale mamy dwa tysiące osiemset, to jest całkiem sporo pieniędzy, więc tak sobie myślę, że może łóżko chociaż z energią pięć By tu miało sens. No, już nie ma takiej tragedii, więc to jest spoko. Później myślę, że zajęlibyśmy się ogarnięciem tego salonu i odgruzowaniem go, ale to jak będziemy mieć takie trzy cztery tysiące. Jeszcze kupię ci jakąś szafę, żebyś może mogła sobie, nie wiem, jakieś takie, wiecie, kupić ubrania jakieś fajniejsze czy coś, nie, żeby to chociaż jakoś tak było, więc to, to już mam ogarnięte. Jesteśmy na dobrym, dobrym momencie. Towar dostarczony, nie spóźnij się. Kto mi dostarcza? Aha, jakaś gwiazda nam tutaj towar chce dostarczyć, nie mam pytań. Podobno jest jeszcze możliwość tego, żebyśmy od naszego e, tatuśka dostali jakiś prezent do skrzynki. Tylko choliba, ja nie widzę żadnych skrzynek listowych tutaj, ale muszą gdzieś być chyba, nie? W ogóle list tu jest. To jest lis? To jest lis, który się nie rusza. Frozen lis. What does the fox say? Rim, pim, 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 rim, pim, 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 rim, pim, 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 pim. Boże, to jest takie stare. Pewnie większość z was tego nawet nie zna. Tu jest coś. O, ale nie widzę żadnych, żadnej poczty niestety. No to musimy chyba jeszcze na to poczekać. Co jest? Wykiwana, aha, okej, myślałem, że nie wiem, smutnej, bo się nie skontaktowała z swoim sugar daddym od godziny. Brązowa kura myśli o odejściu z powodu niedostatecznej opieki. Przepraszam cię, brązowa kuro, ale nie jesteście moimi kurami, nie wiem, co mam z wami zrobić. W sensie mogłem o was dbać, ale nie jesteście moimi. Wszystkie kury myślą o odejściu. Boże, odejdźcie, proszę was. Może znajdziecie faktycznie lepszy dom. Nie wiem, niby to jest obok mojego domu ten kurnik, ale Jezu, jak ile tych kur jest? Skąd one się tutaj wzięły? Łe. <laughs> Nie chcę was kur, idźcie sobie. Gdykacie mi tutaj od rana do wieczora. No. Zosta- nie, nie możecie po prostu zamrozić się jak nasz lis? Jemu jest dobrze, widzicie, on ma chill. On ma chill, zero myśli, po prostu sobie jest. A wy wymyślacie. Dobra, wiesz co, to skoro młoda śpi, to może my ją faktycznie posadźmy tutaj, żeby... Oj, aż mi wywaliło dziecko <laughs> naprzeciwko. Nie. Posadź Simkę Daisy imieniu... Po, po, posadź Simkę Daisy imieniu tutaj. Okej. Dobra, niech ona sobie idzie. Jaki atak pszczół? Skąd te pszczoły się wzięły? <laughs> Przepraszam, co się dzieje w tym domu? Ja nie mam sił, czy mamy... Boże, musimy się stąd wyprowadzić jak najszybciej. Więc po prostu ja chcę mieć kartę naszego tatuśka już. Gdzie on jest? Chodź tutaj. Pszczoły jej rękę urąbały, jak widzicie. <laughs> Po prostu, czekajcie, dajcie mi ją zresetować. O, dobra, ręka powróciła. Dobra, jesteśmy w złym stanie, natomiast flirtowanie i robienie rzeczy z Lane'em tutaj... Ej, jaki on jest wierny, przepraszam, czy ty masz żonę i nagle teraz udajesz? Komu ty jesteś wierny? Ziombel. Nie wiem. Ale, no dobra, to okej, możemy po prostu spędzać cały czas w ten sposób. Nie ma problemu, możemy, jeżeli ty po prostu spędzasz z nami czas i chcesz mieć z nami pieniądze, dlaczego masz jakoś nas dzwoni? Nie, nie chcemy kosić. Je- jeżeli ty chcesz, żeby to polegało tylko na tym, to okej. Nie ma żadnego po prostu problemu, Lane. On chce po prostu gadać o tym i takie są jego granice i jakby to nam się totalnie podoba.
Powiemy mu, że potrzebujemy znowu jakiejś niespodzianki i zobaczymy, czy dostajemy coś. tysiąc siedemset, nie mam siły, nie? Po prostu chłop nam je z rąk. No dobra, to jeszcze go tutaj pogadajmy o, o pieniążkach. Zobaczymy, czy nam coś tutaj da. Nie. Dobra, i słuchajcie, ja bym chciał go po prostu um, zapytać o tą czarną kartę, szczerze. Ale boję się, że to za szybko. Dobra, jeszcze teraz z nim pogadajmy i pogadajmy, że potrzebujemy jeszcze trochę więcej pieniędzy. <laughs> Także, że, no, żeby nie było. Okej. I powiedz mu jeszcze, że mm, potrzebujesz znowu jakiegoś tutaj... Stara, nie śpij jeszcze. Powiedz mu, że potrzebujesz więcej. Okej. <laughs> To jest dobra. Słuchajcie, dobra, wiecie co, zaryzykuję. Zapytajmy się o tą czarną kartę. Let's see. O, nie mogę ci dać mojej czarnej karty, dopiero się poznajemy. Okej, dobra, no okej, to, to idź sobie do domu już, bo ty jesteś taki cichociemny, niby, wiecie, to jest typowy po prostu chłop żonaty, wiecie, zna sobie jakąś młodą laskę, myśli, że jest królem świata i nagle później udaje, że jest wierny swojej żonie, nie, jak jej daje po prostu miliony monet. Nie mam pytań, ale no cóż, nie mam pytań, ale no cóż. Dobra, wiecie co, ja zrobię z tymi pieniędzmi, które mam, um, mini, mini remont. U, nie widzę, że ta lampa tak, widzisz, że ta lampa tak co trochę się jakby wyłącza, jest taka zepsuta, ciekawe. No, ojej, dzidziuś miał co koszmar, a może się jeszcze uda jej zasnąć. No dobra, ja w tym czasie zrobię mini, mini remoncik tutaj naprawdę, mini, mini, mini malutki. To be honest, nie wiem jak to się stało, ale wszystko tutaj sprzedając zebrałem dziewięć, dziewięć koła, więc jest to spoko opcja, ale trochę dużo rzekłbym, lol. Może sobie zrobimy taką niebieską kuchnię tutaj i resztę pomalujemy właśnie na jakiś jasny kolor, żeby tak wiecie, wydaje mi się, że ona by chciała właśnie, żeby tutaj wszystko było takie jasne i, i przejrzyste. No i tak to wygląda dużo lepiej. Już, już na ten moment rzekłbym, więc tak to zróbmy na ten moment. W ogóle czy mam jakieś cechy parceli, które są okropne? Tak, oczywiście centrum badawcze, naturalne światło i oczywiście wampirzą sieć. I brudne. Nie, to już ogarnęliśmy. Powiedzmy, że wszystko po prostu posprzątaliśmy, w takim sensie to zróbmy. Zróbmy tu może jeszcze jakąś taką cegłę przyjazną, albo coś takiego na tej ścianie. Ładne w sumie, lol. Nie wiem, czy to się łączy z tym kolorem, nie do końca. Dobra, pewnie, wiecie, za dwa dni, znając życie, to my znajdziemy dom wielkości po prostu tego domu, który ma Nancy Landgrab i Bob Pan i, i, i Jeffrey Landgrab, no nie? Natomiast na ten moment ja zadowalam się z tym, co mamy i z naszymi dziewięcioma tysiącami, które mamy. I tak nasze życie jest już trzydzieści razy lepsze. Mam trochę fazę na to, żeby mieć lodówkę w zielonym kolorze. By the way, będę miał właśnie taką kuchnię w nowym mieszkaniu. Mm, nagrywam wam vloga na temat tego mieszkania, więc pojawi się on niedługo. Co prawda będzie dużo ładniejsza ta kuchnia moja niż ta z tego filmu, który widzicie. Natomiast zrobiłem w podobnym kolorze, bo bardzo taki zielony kolor, to będzie troszeczkę bardziej zimny, który mam w mojej kuchni. Mm, bardzo mi się taki kolor podoba, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądało w kuchni, którą wam zaprezentuję już niedługo z mieszkania własnościowego, które będę posiadać. Amazing, nie mogę uwierzyć w to, że to po prostu mówię. Dobra, zróbmy to jakoś na... O kurna, no to ja się pozbyłem hajsu, że hej, no to nasz chłop to będzie musiał, bo te szafki, kurde, wybrałem najdroższe. Ale dobra, jak chciałeś, to się bawić, nie? Tak to zróbmy po prostu.
Na ten moment to zrobimy jakiś taki mini, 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 mini stół jadalniany, ale to może później, bo ja, o, czekajcie, ja chcę to zrobić w ten sposób. O, tak to zróbmy. No i tutaj będzie jakaś taka, takie miejsce, wiecie, mm, o Jezus, świetna kanapa, właśnie jakieś takie miejsce, przy którym będzie można usiąść. I może zrobimy tutaj właśnie jakieś takie miejsce w sumie, jakby to tak trochę oddzielić od drzwi, to tu by było takie spoko jeszcze przejście. Co nie? No i tutaj będzie w przyszłości telewizor, ale na razie no niestety, jak widzicie, nie mam pieniędzy, więc będę musiał naszego tutaj tatuśka namówić. Dobra, następny odcinek, dziecko, w sensie następny odcinek, następny dzień, nasza dzidzia idzie do żłobka, a my cały dzień spędzamy z naszym Lane'em. Wybierzmy się do Ciudad Enamorady, tak najlepiej będzie i może do tego parczku tutaj, gdzie jest taka orzeźwiająca bryza, albo może tego baru, może do baru i weźmy ze sobą oczywiście Lane'a, no bo na ten moment ja chcę wymaksować z nim nasze relacje, żeby on nam zaufał i dał nam swoją czarną kartę. Jezu, widzicie, jak on jest ubrany, co my robimy? <laughs> No, no po prostu tragedia. Co my robimy, żeby tego chłopa wygrać? Dobra, to porozmawiaj o swoich pasjach, o łowiskach, jakby wiecie, pogadajmy z nim, gratuluj zaręczyn, słucham, Boże, typ jest okropny. No ale widzimy to po jego outficie. Zapytaj go o hobby, no ogólnie jakby wiecie, po prostu pokomplementujmy go, gratulujmy nowej pracy, skoro zarabia to, to spoko i obejmijmy go i w ogóle, no tak wiecie, po prostu zróbmy to tak, żeby on nam po prostu bardzo zaufał i nawet mimo tego, że jest on zaręczony, dawał nam nadal pieniądze i tak dalej. Lubię optymistycznych simów. Jeżeli chcesz lubić optymistycznych simów, to lub. O, patrzcie, gada do nas o czym? <gasps> Czy on nas chce zabrać gdzieś? Do hotelu? Barbara? Nie. No to teraz wyciągaj czarną kartę. Tyle powiem. Wyciągaj czarną kartę gnoju. To nie było w naszych umowach. Gdzie wy jesteście? Dobra. Teraz tak, powiem ci tyle. Czarna karta dla mnie. Ask for black card. Dawaj czarną kartę. Jak to nie chcesz mi dać czarnej karty jeszcze? Dobra, wiesz co? Jak nie będziesz dawał czarnej karty, to ja tak powiem. Powiedz, że chcesz... Gdzie ten gnój ucieka? Powiedz, że chcesz jakiś treat. I to nie jeden. Ty siedemset? No, no, no. Dawaj mi hajs. Więcej. tysiąc dwieście? Nie na randkę, nie teraz. Więcej. Dawaj, ile masz? Dycha ma być. dziesięć tysięcy. Zbieramy. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt? Mało. Dawaj więcej. Więc siedemset czterdzieści? No czy ty zwariowałeś? Schodzisz jeszcze niżej? Więcej. sześć tysięcy. Okej. Cały czas nam daje, ale nadal karty nie chce nam dać. Więc już na to, że to nie jest tak łatwo. No dobra, to ja, ja, ja chcę, ja muszę skończyć mój salon dzisiaj, okej? I, I to jest moja kwestia. Ja chcę żyć w luksusie, w dobrach. Dobra, tysiąc czterysta i teraz powinien być ostatni przelew na nasze konto, a najlepiej to do ręki w gotówce. No i mamy dziesięć tysięcy siedemset, moi kochani. <laughs> Także tak to wygląda. Tak biegną sobie Alison i Lane. I myślę, że tym optymistycznym akcentem um, zakończymy ten odcinek. Powiem wam, że Bardzo mi się podoba ta rozgrywka, więc tak przeciągniemy ją sobie do trzech odcinków. Obiecuję, że nie więcej i obiecuję też, że odcinek z Simki na Bezludnej Wyspie też się pojawi bardzo, bardzo niedługo. Będę go nagrywał zaraz po tym odcinku. Także będzie, wy się nic nie stresujcie. I to też nie będzie jakaś taka długa seria, taka jak ta seria z farmy, więc please guys, chill out. Jest dużo rzeczy, które pozaczynałem, wiem, ale wszystko to będzie dokończone, także don't you worry. Nagrywam zaraz po tym odcinek z tej serii, w sensie z tej miniserii trzyodcinkowej o tym, żeby wyjść z biedy dzięki Sugar Daddy oraz później nagrywam Bezludną Wyspę i później farmę, także wszystko będzie, wy się nic nie stresujcie, dobra? Okej? Chill, chill, chill. Także, jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, ja będę wam za to bardzo, bardzo wdzięczny i widzimy się w kolejnych odcinkach już bardzo niedługo na tym kanale. Do zobaczenia następnego i cześć!